Witajcie. Dziś mam okazję zaprezentować Wam wspaniały motocykl. Jest to Yamaha Virago XV 750. I choć premiera modelu była w 1980 roku na targach IFMA w Portugalii, ten konkretny egzemplarz jest z 1992 roku i musicie przyznać, że jak na swoje lata wygląda naprawdę wspaniale. Silniczek chodzi cichutko, posiada on oryginalny wydech. Moim zdaniem oryginalny przebieg. Motocykl jest moim zdaniem naprawdę w dobrym stanie. Jest to 92 rocznik. No musicie przyznać, że jak na 1992 rok motocykl naprawdę jest zachowany w dobrym stanie. Ogromna ilość chromu. W tamtych latach jednak niektórzy narzekali na zbyt barokowy styl całego motocykla, ale zdecydowana większość uznała tą stylistykę za ładną. Motocykl naprawdę robił ogromne wrażenie. Tu było wszystko to, co trzeba. Wysunięty przód, wysoka kierownica. Spójrzcie tylko na tą ogromną amfiteatralną kanapę. Coś przepięknego. Teraz już tak się nie produkuje motocykli w taki sposób. A już na pewno nie produkuje się motocykli z taką ilością wysokiej jakości chromu. Ktoś zapyta, ale dlaczego już nie stosuje się takiej ilości chromu na metalowych elementach silnika, nie plastikowych, metalowych? Odpowiem Wam dlaczego. U mnie w Saważu chciałem pochromować bok silnika i przy okazji kolanko. Za bok silnika cena, jaką mi zaproponowano, 700 zł. Za kolanko 1000 zł.
Życzę wszystkim szerokości.
Może to jest ten powód. Ten konkretny model Yamahy jest przykładem na to, że kiedyś się chciało. Chciało się chromować, chciało się budować motocykl na wiele, wiele lat. Oddajmy głos właścicielowi pojazdu, niech nam troszkę o nim opowie.
Cześć wszystkim, mam na imię Paweł. Pozdrawiam Irka i wszystkich fanów jego kanału. Chciałem Wam pokazać mój motocykl Yamaha Virago 750 z 96 roku. Do motocykla dołożyłem trochę gadżetów. To nie są oryginalne naklejki. Bagażnik już był przy motocyklu. Jest to bagażnik oraz torby firmy Hepke Becker.
Dołożyłem również te naklejki tutaj. Wiem, że to nie jest oryginał, ale mi się to osobiście podoba. Motocykl miał przejechane 21 tysięcy kilometrów. Nie wiem, czy to jest realny przebieg, ale dokumentacja niemiecka, ponieważ motocykl jest sprowadzany z Niemiec, wskazywała taki przebieg. Wydaje mi się, że jest to możliwe, ponieważ motocykl jest w bardzo ładnym stanie. Dołożyłem też tutaj ten oto krawat. Również dołożyłem te osłonki na linki, ponieważ również to mi się podoba. Wygląda to trochę odpustowo, ale mi się podoba.